Gospodarzy optymizm. Janusz Białek po odwieszeniu przez PZPN zakazu transferów nareszcie dysponuje pełnym 16-osobowym składem. Na ławce rezerwowych GKS-u po raz pierwszy zrobiło się dość tłoczno.
Ławki są tak duże, że jeszcze paru by się zmieściło, także tego miejsca na pewno nie zabraknie. Natomiast na pewno zauważalne jest, że nasza sytuacja kadrowa się stabilizuje.
Franciszek Smuda, zdaniem lokalnej prasy, w Katowicach miał testować taktykę na mecz z Hajdukiem Split. Najpierw liga, później puchary, dementuje trener Wiślaków.
Nie myślę w tej chwili o Hajduku Splicie. Myślę o dzisiejszym meczu. Taktyka na Hajduk Split będzie zupełnie inaczej wyglądała.
Panie trenerze, kto to jest Kamil Kuzera?
Kamil Kuzera jest to utalentowany obrońca. No i ja już próbowałem go wstawiać od 2 lata temu i mając 16 lat już wtedy zaczął mi imponować.
Kilkanaście minut przed rozpoczęciem mieliśmy w Katowicach prawdziwe oberwanie chmury. GKS z Janusem i Sadzawickiem oraz Jarosławem Tkoczem w bramce w miejsce Piotra Lecha. Wisła z Kuzerą, ale bez Frankowskiego i Nicińskiego. A może by tak spróbować innego zajęcia? Zastanawiają się Wiślacy, którzy nie znaleźli uznania w oczach Franciszka Smudy. Rozpoczynają gospodarze. Z prawej strony Tomasz Moskała. Dośrodkowanie Kubisza, jest Andruszczak, niepewnie Sarnat, próbuje jeszcze Bała i piłka ląduje w siatce, ale oczywiście Andruszczak faulował wcześniej Sarnata. Aby do celu każdy środek jest dobry, to motto przyświeca Andruszczakowi. W tej sytuacji wrzucił piłkę do bramki razem z bramkarzem drużyny gości. 21 minuta. Kosowski do Szymkowiaka, Szymkowiak do Żurawskiego i 1-0. Na Bukowej prowadzenie obejmuje Wisła Kraków. Zadowolony trener Smuda. 5 ostatnich spotkań ligowych z GKS-em Wisła wygrała i nic nie wskazuje na to, aby ta statystyka Białej Gwiazdy miała się pogorszyć.
Pierwszą bramkę dla Wisły Kraków zdobył Maciej Żurawski, grający z numerem.
6 minut później kolejna akcja mistrzów Polski. Mirosław Szymkowiak w środku. Znów migają nam białe buty Macieja Żurawskiego. Obok niego Świerczewski. Rykoszet. Piłka myli zupełnie Jarosława Tkocza i Wisła prowadzi 2-0. Jeżeli są na trybunach przedstawiciele Hajduka Split, na pewno w swoim notesie dużymi literami zapisują nazwisko Macieja Żurawskiego. A teraz w nieco przyspieszonym tempie, bo nie mamy czasu, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 cross Kosowskiego do Żurawskiego. I w 28 minucie mamy 3-0 dla gości. 18 podań piłkarzy Białej Gwiazdy jak na polską ligę to chyba absolutny rekord. W ubiegłym sezonie Wisła wygrała na Bukowej 3-0, kończąc serial 37 meczów bez porażki GKS-u na własnym stadionie. Teraz historia chyba się powtórzy dla trenera Smudy za choreografię maksymalna nota. Piłkarze GKS-u bezradni, w dodatku puszczają im nerwy. Andruszczak fauluje Szymkowiaka, chwilę później Widuch w podobny sposób traktuje Kaliciaka. A mistrzowie Polski grają swoje. Kosowski do Żurawskiego i mamy już 4-0. Tego pana już wszyscy znają. Chyba podpatrywał Maciej Żurawski Białorusina Wasiliuka. Do przerwy goście prowadzą 4-0. W pierwszej akcji ograł pan Janusa, w drugiej Świerczewskiego, w trzeciej Sadzawickiego, w czwartej już nikt panu nie przeszkadzał. Nie ma patentu na powstrzymanie Żurawskiego.
Nie, na pewno patent na pewno jest, bo nie zawsze jestem skuteczny, nie zawsze strzelam bramki, akurat się uda mi się i to 4, także na pewno się cieszę.
Ale dzisiaj wszyscy walczą tutaj o utrzymanie równowagi, a pan hasa z lewej na prawą. To dlatego, że żurawie lubią takie podmokłe tereny?
Nie, na pewno nie ukrywam, że jako napastnik na pewno lubię przemieszczać się z lewej strony na prawą, na pewno lubię, umiem to robić i staram się grać jak najlepiej.
Jarosław Tkocz ma już dosyć. Do bramki GKS-u wchodzi Piotr Lech. Czy on znajdzie receptę na powstrzymanie Macieja Żurawskiego? 2 minuty po przerwie. Kosowski pokazuje, że nie ma do kogo zagrać, ale zawsze można przecież zagrać do Macieja Żurawskiego. 5-0. Czy ktoś zdoła powstrzymać byłego napastnika poznańskiego Lecha? Jak ty to robisz? Pyta się Kazimierz Moskal. I nieporadne próby gospodarzy. Starcie Andruszczaka z Kaliciakiem z tej sytuacji nie było widać wyraźnie, ale powtórka pokazuje chamskie zachowanie pomocnika GKS-u Katowice. Kosowski do znów pozostawionego bez opieki Żurawskiego. Strzela Pater wprowadzony po przerwie, jeszcze Żurawski. Tym razem jednak był na spalonym. Słońce tego dnia świeciło tylko dla krakowskiej Wisły. 66. minuta. Fatalny błąd Piotra Lecha. Żurawski będzie szósta bramka. Na przeszkodzie staje Mirosław Widuch.
Jeszcze raz kiks bramkarza GKS-u. Zacięła się krakowska maszynka do zdobywania bramek. A jak się goli nie strzela, to się je traci. Marek Kubisz, 66. minuta, 1-5. Kamil Kuzera w ten oto sposób płaci frycowe. A Kubisz pięknym technicznym strzałem pokonuje Sarnata i za chwilę, choć bez entuzjazmu, może zgasić kolejnego papierosa. Szansa na drugiego gola dla gospodarzy. Tomasz Moskała, przy nim Moskal. Wraca jeszcze Głowacki górą obrońcy krakowskiej Wisły. 5 minut do końca spotkania. Żurawski tym razem próbuje zdobyć punkcik za asystę, ale nie trafia w piłkę Ryszard Czerwiec. W poczuciu dobrze spełnionego obowiązku Maciej Żurawski opuszcza boisko. W jego miejsce Tomasz Frankowski. A katowiczanie swoje. Tym razem łokciami pracuje Gajtkowski. Słusznie ukarany żółtą kartką. A całe spotkanie kończy strzał Kubisza. Na Bukowej GKS przegrał z Wisłą aż 1-5.
Troszkę założenia, które mieliśmy przed meczem, nam nie wypaliły, po prostu straciliśmy szybko bramki. Po prostu, no, można powiedzieć, w pierwszej połowie mecz już się ułożył 4-0 do przerwy, to już jest no, praktycznie z Wisłą, z takim przeciwnikiem po meczu.
Spodziewałem się, zresztą zawsze się tu spodziewałem trudnej przeprawy. GKS to jest zespół, który nie da pograć. No, dzisiaj poszło nam naprawdę łatwo, ale dlatego, że graliśmy swoją piłkę taką, jaką ja w tej chwili preferuję.